Radio Katowice.
Witam Państwa ponownie, a razem z nami są dzisiaj minister Stanisław Szwed, Prawo i Sprawiedliwość. Witamy pana ministra.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Oraz poseł Przemysław Koperski, Nowa Lewica, również witamy.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry, panie ministrze, dzień dobry państwu.
Szacunki Ministerstwa Rodziny mówią o tym, że stopa bezrobocia w marcu wyniosła 5,4% i była niższa o 0,1 punktu procentowego niż w lutym. No, musimy chyba przyznać, że rzadko mamy do czynienia z taką sytuacją, w której w okresie zimowym spada nam bezrobocie, panie ministrze.
No taka tendencja utrzymuje się od wielu miesięcy, że mamy bardzo niską stopę bezrobocia w naszym kraju. Jeżeli byśmy jeszcze wzięli wyniki z Eurostatu, to mamy na poziomie w tej chwili 3%, czyli drugi najniższy po Czechach wynik w Europie, czyli no to sytuacja na rynku pracy jest u nas stabilna, czyli niski poziom bezrobocia. Oczywiście są miasta, choćby Bielsko-Biała, z której razem pochodzimy, gdzie bezrobocie jest na poziomie 2%, czyli no mamy tu dobrą sytuację. Ona też pokazuje, że sytuacja gospodarcza w tym zakresie jest niezła, mimo tych trudnych czasów pandemii. No i teraz oczywiście kwestia związana z wojną też jest, no, odbija się na sytuacji gospodarczej, ale rynek pracy jest stabilny i z tego się możemy tylko cieszyć, bo możemy przez to też pomagać uchodźcom z Ukrainy, jeśli chodzi o sytuację na rynku pracy.
Pan poseł Przemysław Koperski podziela opinię, że na rynku pracy dzieją się rzeczy po prostu dobre.
No tak, zawsze trzeba brać pod uwagę, panie ministrze, panie redaktorze, szanowni państwo, jakby nie tylko stopę bezrobocia, ona jest oczywiście bardzo niska i spadła w okresie ostatniego miesiąca, ale również poziom zatrudnienia i tutaj już takich spektakularnych jakby wyników w statystyce nie mamy, ale generalnie trzeba powiedzieć, że dzisiaj mamy rynek pracownika, nie rynek pracodawcy, dlatego wielu pracodawców boryka się z problemami na rynku pracy. Ja ostatnio spotykałem się z rzemieślnikami, z cechem rzemiosł w Bielsku Białej i rzemieślnicy sygnalizują, że mają ogromne problemy z poszukiwaniem rąk do pracy. Co więcej, bardzo wielu młodych ludzi nie chce uczyć się w zawodach, które w tej chwili są zawodami niszowymi. No i dzisiaj powinniśmy skupić się z jednej strony oczywiście na pomocy osobom, które poszukują pracy, ale z drugiej strony myślę, że w tej chwili to jest nie mniej ważne, na pomocy przedsiębiorcom, żeby mieli szansę znaleźć odpowiednich pracowników do swoich firm.
I tutaj pan poseł Przemysław Koperski dotknął rzeczy bardzo istotnej, bo musi się pojawić pytanie, gdzie jest ta granica? To znaczy, jakie my w ogóle możemy mieć to najniższe bezrobocie, bo jakieś ono zawsze będzie. A drugie pytanie z tym związane, no gdzie są jakieś rezerwy dla rynku pracy? No skoro wszyscy nadal oczekujemy wzrostu, no to te ręce do pracy gdzieś trzeba znaleźć. Może pan poseł tym razem.
Wielu ekspertów upatrywało szansy w osobach, które w ostatnim miesiącu, w ostatnich tygodniach przyjechały do nas z Ukrainy, ale z tych danych, które spływają z powiatowych urzędów pracy, widać, że przede wszystkim rejestrują się w powiatowych urzędach pracy kobiety, to ponad 90% wszystkich zarejestrowanych. I co więcej, tych rejestracji w województwie śląskim jest naprawdę niewiele, bo w całym województwie to jest niewiele ponad 2000 zarejestrowanych osób z Ukrainy. W poszczególnych powiatowych urzędach pracy to jest od kilkunastu, kilkudziesięciu osób w tych największych miastach do stu, stu kilkudziesięciu. I główną barierą jest to, że osoby z Ukrainy słabo znają język polski, więc wydaje mi się, że to, co powinniśmy robić, to, co warto, żeby zrobiło też ministerstwo czy rząd, to żeby zareklamować, że jeżeli ktoś z Ukrainy poszukuje pracy, to jednak żeby zgłaszał się do Powiatowego Urzędu Pracy, bo dzięki temu jest szansa na kursy podnoszące kwalifikacje językowe, a bez języka ta oferta pracy jest naprawdę o wiele skromniejsza i często zmusza ludzi do zatrudnienia poniżej własnej kwalifikacji. Więc tutaj taki apel, żeby się rejestrować, bo ta oferta na rynku pracy, na polskim rynku pracy dzisiaj jest bardzo szeroka.
Ale czy przypadkiem nie oczekujemy, że pewne rzeczy będą się działy zbyt szybko? No nadal jeszcze wielu gości z Ukrainy czeka, czy załatwia swój numer PESEL. Nadal wielu gości z Ukrainy no właściwie dopiero co się zagospodarowało. Panie ministrze, jak pan ocenia tę możliwość, no, że tak powiem, poprawienia sytuacji naszego rynku pracy gośćmi, głównie paniami z Ukrainy?
Że tutaj trzeba kilka takich danych podać, które są w ubiegłym roku z różnych zezwoleń na pracę i w tak zwanej oświadczeniówce prawie 2 miliony osób pracowało z Ukrainy w naszym kraju. Oczywiście to nie tylko obywatele Ukrainy, ale mówię, no bo ponad 90% to byli obywatele Ukrainy. Oczywiście sytuacja zmieniła się po wybuchu wojny.
Teraz w tej chwili przyjeżdżają do nas głównie kobiety, matki i dzieci. I co pierwsze zrobiliśmy, to praktycznie otwarliśmy całkowicie rynek pracy, który jest dzisiaj dostępny. Nie trzeba numeru PESEL-u. Jeżeli ktoś wjeżdża legalnie do naszego kraju, może podejmować pracę. Pracodawca ma tylko obowiązek powiadomienia przez portal Praca Powiatowego Urzędu Pracy w ciągu 14 dni, że dana osoba u niego jest zatrudnienia. W tej chwili takich osób jest prawie 60 tysięcy, które zarejestrowało się przez pracodawców. Ale co też istotne jest to informacja, że ponad 700 tysięcy Ukraińców jest zgłoszonych już do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, czyli podjęło pracę, czy wcześniej pracowało już, bo to jest jakby ten wymóg. Oczywiście tutaj w tej chwili głównie zatrudniają się kobiety, to jest 3/4 takich osób. Co jest też istotne, to są generalnie kobiety do 45 lat, czyli też ta młodsza tak jakby generacja przyjeżdża i też podejmuje pracę. Z naszej strony też od razu przyjęliśmy taką zasadę, że wszystkie informacje, portale są w języku polskim i ukraińskim, to o czym mówi pan poseł, żeby ta dostępność informacji była bardzo ważna, również poprzez urzędy pracy, bo nie każdy musi się rejestrować w urzędzie pracy. To jest też taka sytuacja, że do urzędu pracy trafiają ci, którzy na przykład chcą uzyskać różne inne wsparcie, ale nam bardziej zależy na tym, żeby poprzez urzędy pracy wspierać pracodawców, żeby pracodawca miał łatwiejszy dostęp do tego pracownika, czyli możliwość skorzystania choćby z Krajowego Funduszu Szkoleniowego. Mamy tam komponent dotyczący właśnie cudzoziemców, między innymi na szkolenia językowe, żeby przygotować pracownika już pracodawcy, który będzie mógł podstawy języka znał, bo faktycznie to jest jedna z głównych barier w tej chwili, jeśli chodzi o podejmowanie pracy. I zarówno portal Zielona Linia, która jest w naszym ministerstwie, gdzie są wszystkie informacje, portal oferty pracy. No dziennie takich informacji jest prawie 100 tysięcy. No tych informacji jest bardzo dużo, tylko dotrzenie do osób, które mogłyby z tego skorzystać, bo nasi pracodawcy sobie z tym radzą nie tylko przez powiatowe urzędy pracy, ale też przez inne portale. Czyli ta pomoc jest. I co jest też istotne w tym wszystkim, to oprócz po prostu pracy, no musimy też zapewniać, bo jeżeli mówimy o kobietach, o matkach, również zabezpieczenie dla dzieci, czyli możliwość opieki żłobkowej, możliwość tworzenia klubów dziecięcych, żeby matki z Ukrainy miały gdzie dzieci zostawić, pójść do pracy. I tutaj też w tych zmianach przepisów pozwalamy, żeby to było bardziej uproszczona formuła i też opiekunowie z Ukrainy mogli się tym zajmować.
Panie pośle, a czy można jeszcze zrobić coś więcej, pana zdaniem?
Tak, i się robi więcej. Ja chcę podkreślić tutaj ogromne zaangażowanie Powiatowych Urzędów Pracy, w ogóle publicznych służb zatrudnienia w województwie śląskim. Ostatnio odbyły się targi pracy skierowane dla pracowników ukraińskich w Rybniku. Cieszyły się ogromnym zainteresowaniem, ogromną popularnością. I w przyszłym tygodniu, chyba w pierwszym tygodniu po świętach, z tych informacji, które do mnie spłynęły, wynika, że będzie organizowane takie podobne przedsięwzięcie w Będzinie. Powiatowy Urząd Pracy w Będzinie też zaprasza na takie targi pracy kierowane do pracowników z Ukrainy. I to jest szansa dla pracodawców, to jest szansa dla pracowników, którzy nawet się jeszcze nie zarejestrowali w urzędach pracy, żeby spotkać się i doprowadzić do tego, żeby to miejsce pracy zostało stworzone i żeby znaleźć zatrudnienie, interesujące zatrudnienie. Także można robić więcej i powiatowe urzędy pracy przy wsparciu Wojewódzkiego Urzędu Pracy tą pracę wykonują. Panie redaktorze, ale nie wiem, jak długo jeszcze będziemy mieli szansę porozmawiać, a jak będziemy mieli jeszcze, rozumiem.
No 2 minuty.
Jeszcze 2 minuty.
2 minuty, panie pośle, tak.
To dobrze, to ja jakby już na koniec, bo czas jest taki świąteczny i warto coś optymistycznego przekazać. To ja mam świetną wiadomość z Cieszyna, ze Śląska Cieszyńskiego, którą się chciałem z Państwem podzielić, z panem ministrem, z panem redaktorem, ponieważ święta to jest taki czas, kiedy rozmawiamy ze sobą, jesteśmy blisko z rodziną, a w Szpitalu Śląskim w Cieszynie pacjent, który od kilkunastu lat nie mówił, bo był poparzony kwasem solnym i musiał mieć amputowaną krtań, odzyskał głos dzięki ordynatorowi Rafałowi Jękotowi z zespołem lekarzy. Udało się ten głos przywrócić. Ja Państwu życzę, żeby ten głos, który mamy, dobrze wykorzystywać, żeby rozmawiać ze sobą, komunikować się i cieszyć takimi informacjami, jak właśnie z Cieszyna, gdzie w małym powiatowym szpitalu takie fantastyczne rzeczy się dzieją.
Tak, żeby rozmawiać, to jest bardzo ważne w tej naszej politycznej rzeczywistości. Ale jeszcze na koniec jedno bardzo konkretne pytanie i do pana ministra, i do pana, panie pośle. Otóż ja się obawiam, być może, nie wiem, jestem przewrażliwiony i tak dalej, i tak dalej, ale Ukrainki, które znalazły się w Polsce, one mają świadomość tego, że nie władają zbyt dobrze językiem polskim, czy może niekoniecznie go rozumieją. I ja się obawiam, że to może spowodować, że one bardziej będą chętne szukać zatrudnienia w szarej strefie, a nie przez te oficjalne, nie tymi oficjalnymi kanałami. Czy my już teraz jesteśmy w stanie zorganizować to wszystko w taki sposób, aby te panie nie trafiły do szarej strefy, gdzie, no wiadomo, te relacje pracodawca-pracownik wyglądają już zupełnie inaczej, panie ministrze.
No z tych danych, które mamy, to w tej chwili ponad 70% to są umowy zlecenia, na których pracują Ukrainki głównie i to jest tak sfera dotycząca usług, gastronomii, prace proste, czyli w tych pracach prostych są w tej chwili zatrudniane w większości te osoby. Na pewno taka pokusa zawsze jest, żeby po prostu omijać przepisy, choćby składki na ubezpieczenia społeczne. Dlatego mnie cieszy choćby ta liczba osób, które są zgłoszone do ubezpieczeń społecznych, bo ona pokazuje, że jednak przy umowach zlecenia jest tam obowiązek odprowadzenia składki na ubezpieczenie społeczne. Ważne jest też oczywiście ubezpieczenie zdrowotne. Oczywiście tutaj możemy liczyć na Państwową Inspekcję Pracy, ale Inspekcja Pracy działa też na zasadzie, jeżeli jest takie zgłoszenie. Mieliśmy też taki przypadek, w którym ja osobiście interweniowałem w naszym mieście, że był jeden z pracodawców, który zatrudniał na czarno, ale sprawę udało się rozwiązać, ale był sygnał ze strony właśnie już Ukrainek, że są wykorzystywane do pracy. I takie sygnały muszą być zgłaszane poprzez Państwową Inspekcję Pracy. Jeżeli będą to naruszenia większego kalibru, to oczywiście sprawa jest też zgłaszana do prokuratury jako przestępstwo.
I pan, panie pośle, jeszcze w tej kwestii, bo tak jak mówię, no jest pewna obawa, że niejako rynek pracy zacznie wykorzystywać te, no, głównie panie i angażować je bardziej w szarej strefie, czy w nielegalnych formach zatrudnienia.
No najważniejszy jest dostęp do informacji, to co powiedział pan minister. Jeżeli tylko jakikolwiek sygnał wpłynie do Państwowej Inspekcji Pracy, ta będzie mogła podjąć działanie, więc to wymaga również od nas, od osób, które stykają się z uciekinierami, żeby pytać ich, rozmawiać, jeżeli zauważymy, że są jakieś nieprawidłowości, to żeby to natychmiast zgłaszać. Ja chcę powiedzieć, że dzisiaj dzięki pracownikom z Ukrainy również trochę odetchnęły polskie szpitale, ochrona zdrowia, bo specustawa pozwala na to, żeby i pielęgniarki, i lekarze tą pracę mogli podejmować i tą pracę już podejmują. Więc tutaj mamy to dobrodziejstwo, ale faktycznie to, na co zwrócił uwagę pan redaktor, pan minister, istnieje też duże ryzyko, że te osoby będą po prostu w niecny sposób wykorzystywane i powinniśmy być tutaj wspólnie bardzo czujni.
Właśnie, bądźmy wszyscy bardzo czujni, obserwujmy to, co dzieje się dookoła nas, tak żeby po prostu najnormalniej w świecie pomagać gościom, którzy przybyli do nas uciekając przed wojną. A dziś państwa, no i moimi gośćmi byli pan minister Stanisław Szwed, Prawo i Sprawiedliwość, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Oraz poseł Przemysław Koperski, Nowa Lewica. Dziękuję uprzejmie.
Ja życzę panie redaktorze, panu ministrowi, państwu spokojnych, zdrowych, bezpiecznych świąt. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia, dziękujemy.
Radio Katowice.